Silent night, holy night, all is calm, all is bright. Kochani uczniowie Szkoły Podstawowej numer cztery w Lublińcu, drodzy pracownicy, szanowni rodzice. Święta Bożego Narodzenia to czas, gdy dzielimy się radością i miłością. To czas, gdy wyglądamy pierwszej gwiazdki i wraz z najbliższymi zasiadamy przy wigilijnym stole, by cieszyć się z narodzenia Pana Jezusa.
To czas, gdy nadzieja na nowe, lepsze, ciekawsze rodzi się w naszych sercach. Życzymy Wam wspaniałych świąt Bożego Narodzenia.
Niech świąteczny stół ugina się od smakołyków i świątecznych potraw.
Niech pod choinką nie zabraknie prezentów dla każdego z Was.
Niech czas spędzony w gronie najbliższych przyniesie odpoczynek od codziennych obowiązków i da nadzieję na lepsze jutro.
A nadchodzący rok niech będzie dla Was pełen nowych wyzwań, spełnionych marzeń i wielu radosnych chwil.
Bądźcie zdrowi i szczęśliwi. Do siego roku!